Co to tam na niebie tak lata nad moją głową? Nie życzę sobie. Och, to chyba jakiś helikopter. Ty, pilocie, ale już ląduj tu, chyba że się boisz mnie. Dziwny ten helikopter, ale proszę już przestać. Latać nad moją głową sobie nie życzę.
O, tato świnko, przyniosłam tutaj dla pana niespodziankę, tak zwaną jajko niespodziankę z firmy Kinder. Ho, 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 ho. Zostawiam ją i odlatuję. Proszę bardzo, tato świnko, ale proszę nie upadać. Proszę stać na miejscu, ja już uciekam.
<laughs> A my jeszcze nie uciekamy. Otworzymy tę Kinder Niespodziankę. Czeko, czekolada. U, u. Czeko, czekolada. O, o, o. I nie ma znów smerfa. Naprawdę rzadko można znaleźć tym razem smerfy. Pisze, że co w siódmym jajku, a już tyle ich otworzyłem i niestety miałem chyba dopiero dwa z tej nowej kolekcji. Ok, mamy tutaj takie jakieś niewolągi. Możemy je... Czeko, czekolada. U, u. Czeko, czekolada. Tap, ta, na, na, na. To tu. Ale to idzie. To się będzie kręciło dobrze. Jeden. Wytniemy najpierw wszystkie. Okej. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. I ostatni. Sześć. Cyk. I zaraz pokręcimy.
Jeszcze raz. Super zabawka! Będę się ją bawił cały dzień i całą noc. Ale teraz zjem czekoladę. Do widzenia i do jutra.